Wymiana opony i dętki w modelu Touring dwa zero oraz Spirit to nic prostszego. Zapraszam. Aby wymienić oponę lub dętkę w modelu Touring dwa zero lub Spirit, należy najpierw zdjąć przednie koło. Do tego celu używamy dwóch kluczy o rozmiarze szesnaście. Zdejmujemy nakładki blokujące. Następnie demontujemy koło. W następnym kroku odkręcamy nakrętkę zaworu. Spuszczamy powietrze. Następnie za pomocą łyżek demontujemy oponę. Jest to dość elastyczna opona, tak więc tutaj nie ma reguły, od której strony zaczynamy. Bardzo proszę. Wyjmujemy starą, montujemy nową dętkę, tak aby wentyl wychodził nie od strony tarczy hamulcowej. W momencie, kiedy już nie możemy zrobić tego ręcznie, używamy łyżki, bardzo delikatnie. Następnie umieszczamy ośkę, wkładamy dłuższą tuleję z tej strony, krótszą od strony hamulca. Następnie mniejsze podkładki po obu stronach i umieszczamy koło w widełkach. Kolejnym krokiem jest założenie podkładek blokujących i dokręcenie nakrętek. Dokręcamy mocno obie śruby i gotowe. Aby wymienić oponę lub dętkę w tylnym kole Spirita lub Touringa dwa zero, należy koło zdemontować. W tym celu używamy klucza osiemnastki do odkręcenia śrub z jednej razem z podkładką, jak i z drugiej strony. W następnym kroku wyciągamy koło i kładziemy hulajnogę. Po położeniu hulajnogi pamiętajmy, że silnik jest cały czas na przewodzie, żeby go nie urwać, nie naciągnąć. W kolejnym kroku spuszczamy powietrze i za pomocą łyżek, pamiętając, żeby robić to po stronie, gdzie nie ma tarczy hamulca, wyciągamy oponę.
Wyjmujemy starą dętkę. Wkładamy dętkę w taki sposób, aby wentyl wychodził z drugiej strony, nie od strony hamulca. Przewlekamy silnik, szukamy otworu, wkładamy wentyl i staramy się delikatnie naciągnąć jedną ze stron opony. Możemy użyć w tym celu łyżek. Następnie umieszczamy koło z powrotem w ramie, nakładając wcześniej podkładki. Następnie wkładamy podkładkę blokującą. Dokręcamy dość mocno. Stawiamy hulajnogę. To samo z drugiej strony, podkładka blokująca, nakrętka. Dokręcamy śruby i gotowe. Dzięki za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że informacje w nim zawarte były przydatne. Cześć!